W kolejnym odcinku poświęconym wykorzystaniu aplikacji CANVA do tworzenia komiksów w ramach projektu realizowanego przez lokalną grupę działania Płaskowyż Dobrej Ziemi będziemy zajmować się bardzo ważnym <laughs> bardzo ważną pozycją w menu obszaru roboczego, czyli elementami. Na ten zakres poświęcimy kilka odcinków. Zapraszam. Jesteśmy już na stronie głównej aplikacji CANVA. Wiemy po poprzednich trzech odcinkach o tym, że pracujemy nad komiksem. Komiks ten może być przygotowany w dowolnej technice. My w ramach projektu finansowanego w ramach programu Kultura w sieci z Narodowego Centrum Kultury przygotowaliśmy dla Was cykl szkoleń, 20 filmów, podczas których prezentujemy zasady tworzenia komiksów i nawiązania do zasobów, którymi należy się inspirować przy tworzeniu tych komiksów, czyli do głubczyckich podań i legend. Chcielibyśmy też przeprowadzić Was przez aplikację CANVA w taki sposób, aby można było wykorzystać niezbędne elementy, niezbędne zasoby tego programu do stworzenia Waszego projektu. Przypominam, że jest ogłoszony przez lokalną grupę działania Płaskowyż Dobrej Ziemi, czyli realizatora tego projektu, konkurs na komiks. Komiksy, które będą nawiązywać do zaproponowanych 30 podań i legend, znajdą się w powstającym e-booku w ramach tego właśnie projektu. Zaczynamy. W tym odcinku skupimy się już na obszarze roboczym, a zwłaszcza na jednej z pozycji jego menu. Wychodząc ze strony głównej, gdzie już jesteśmy i zarejestrowani w aplikacji, i zalogowani, na stronie głównej klikamy w prawym górnym menu Utwórz projekt. I tak jak mówiłam w poprzednich filmach, najlepiej, żebyśmy pracowali na formacie A4. Proponuję wybrać papier firmowy, który właśnie taki format ma. Otworzy nam się biała, czysta kartka. Jesteśmy w tej chwili na obszarze roboczym. Ja się tutaj przesunę nieco w lewo. I tak jak już mówiłam, możemy sobie ustalić procentowy widok naszej kartki. Proponuję, żebyśmy na początek wzięli 50%. I czym się będziemy dzisiaj przede wszystkim zajmować? Mianowicie tym najważniejszym menu, czyli elementami, czyli menu z lewej strony, a wśród nich Pozycja elementy. Dlaczego elementy? Przede wszystkim dlatego, że pracując nad komiksem będziemy odnosić się przede wszystkim do grafik, a nie do fotografii. Tę część poświęconą fotografii, poświęconą zdjęciom zostawimy sobie na ostatni odcinek. Natomiast tutaj od tego odcinka chciałabym, żebyśmy zaczęli pracować na grafikach. Na początek chciałabym, żebyśmy zobaczyli wspólnie, w jaki sposób te elementy zostały zaproponowane i podzielone. Na samym początku, na samej górze mamy możliwość wyszukania konkretnych elementów otagowanych hasłem bądź też powiązanych w jakiś sposób z hasłem, którego szukamy, ale zostawimy to sobie akurat na koniec. Pod tą belką, w której będziemy mogli wpisywać poszukiwane przez nas grafiki, elementy, pojawia się pozycja ostatnio używane. To są te wszystkie, które były przez nas wykorzystywane we wcześniejszych pracach. Następnie polecane. Bardzo często są to grafiki tworzone przez innych użytkowników Canvy. I przypominam, że te, których możemy używać w ramach bezpłatnej wersji, bezpłatnej licencji aplikacji CANVA, oznaczone są, tak jak tutaj widzimy, słowem darmowe. Natomiast jeżeli okaże się, że jakaś grafika wymaga dodatkowych opłat, pojawi nam się korona informacja, że jest to część Canvy Pro. Pod polecanymi mamy określone kategorie elementów, czyli zaczynamy od najprostszych, czyli linii. Linie, możemy sobie je też pooglądać. Możemy wyświetlić wszystko, czyli przejrzeć sobie linie, które moglibyśmy na podstawie tego scenariusza, który opracowaliśmy zgodnie z zasadami opisanymi w pierwszym odcinku, stworzyliśmy storyboard i chcielibyśmy teraz przygotować już konkretne grafiki pod tę naszą historię. Wyświetlamy wszystko, możemy je sobie przejrzeć, ale żeby nie przenosić ich na czystą kartkę, na której jeszcze nie wiemy, czy na pewno wykorzystamy dokładnie ten element, można po najechaniu na daną grafikę, nie dość, że pojawia nam się informacja, że jest to grafika darmowa, to u góry mamy jeszcze trzy kropki. W tym trójkropku pojawi nam się informacja, jak nazywa się ten element, że jest darmowy, jakie są słowa kluczowe, w jaki sposób został otagowany, ale także dwie pozycje.
Dodaj do polubionych oraz dodaj do folderu. Funkcja dodaj do folderu z tej pozycji jest jedynie dla użytkowników Canvy Pro, natomiast dodaj do polubionych oznacza, że, co z pewnością pamiętacie z drugiego odcinka, można odszukać ten właśnie fragment, tę grafikę na naszej stronie głównej, gdzie po lewej stronie, w lewym menu mamy wszystkie foldery, mamy polubienia, pojawiła nam się grafika, którą polubiliśmy. Możemy też przejść bezpośrednio na stronie głównej do tych właśnie polubień i zobaczyć, co żeśmy zachowali w pamięci. Oczywiście w każdej chwili możemy ten katalog, ten folder oczyścić i zostawić tylko to, co będzie nam niezbędne do dalszej pracy. Jeżeli chcemy wyjść z tego widoku, który mamy w tej chwili, czyli weszliśmy w menu elementy i kliknęliśmy kategorię linie. Pojawiają nam się linie, przesuwając suwakiem. Tych linii jest tam troszeczkę do wyboru, naprawdę oferta jest bardzo duża. Popatrzmy jeszcze na to, że i linie możemy zmieniać, czyli tutaj mamy taką propozycję darmowej linii, mocno poszarpanej. I tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, w momencie kiedy daną grafikę chcemy edytować, zaznaczamy ją, pojawia nam się turkusowa ramka i teraz możemy robić z taką linią bardzo dużo rzeczy. Możemy ją przewracać, tak. Możemy zmieniać jej przeźroczystość, możemy zmieniać jej kolory, czyli w tym nad samą kartką, nad którą pracujemy, nad samym projektem pojawiają nam się kolory, które zostały użyte w danej grafice. W tym przypadku są to dwa kolory, łososiowy i taki jeszcze lżejszy łososiowy. Możemy te kolory zmienić w ten sposób, że na przykład chcemy ten mocniejszy łososiowy nieco zmienić na fioletowy. Pojawia nam się teraz taka kompozycja i załóżmy ten jaśniejszy na koralowy i pojawia, czy na łososiowy ciemniejszy i pojawia nam się taka kompozycja. Chcemy wrócić do naszego głównego menu. Klikamy po prostu w Elementy i pojawiają nam się, znowuż pojawia nam się ta główna oferta elementów, czyli przeszliśmy przez kategorię linie. Następnie mamy kategorię kształty. Pamiętacie, że możemy sobie daną kartę skopiować albo też dodać nową, czyli czystą białą kartkę. Dodaję, abyśmy zobaczyli, w jaki sposób możemy wykorzystać kształty. Kształty również mają obok zapis wyświetl wszystko. Wyświetlamy i podobnie jak we wszystkich innych grafikach, w momencie kiedy pojawia się słowo darmowe, jest to grafika, kształt do wykorzystania w ramach bezpłatnej wersji aplikacji CANVA. Załóżmy, że wybieramy sobie jeden z tych elementów, jeden z kształtów, który również możemy w dowolny sposób edytować. Możemy go powiększać, ale możemy też go wydłużać. Pozwalają nam na tym takie jakby małe przyciski zamontowane po bokach tej grafiki, tego kształtu. Możemy go też poszerzyć albo zwęzić do tego momentu. Znowuż widzimy, że mamy użyte tym razem trzy kolory, są to trzy odcienie szarości i załóżmy, że najjaśniejszy chcielibyśmy zmienić. Klikamy, pojawia nam się znowuż paleta barw i jeżeli nie chcemy skorzystać z tego, co już zostało zaproponowane, możemy wykorzystać paletę w ten sposób i wybrać sobie kolor, który nam pasuje i który nie jest jednym z tych podstawowych kolorów Canvy. Kiedy klikamy w określoną część palety, pojawia nam się symbol tego koloru, jeżeli będzie na przykład to niezbędne do jakichś dalszych prac graficznych, drukarskich, czy też do przekazania informacji, jaki dokładnie kolor chcielibyśmy wykorzystać w naszej grafice następnym osobom, które będą nad nią pracowały. I to są kształty. Kształty są oczywiście bardzo różne. Wracamy znowuż, klikając w elementy. Poniżej znajdują się naklejki. Naklejki mają charakter animowany w większości i jeżeli nie wszystkie, i nie będziemy ich używać właśnie w komiksie. Nieco niżej wykresy, czyli dla tych, którzy pracują nad jakimiś prezentacjami danych. Myślę, że to też akurat nie jest element, który będziemy najczęściej wykorzystywać. Co interesujące jest następna kategoria, a mianowicie siatki. Pozwolę sobie znowuż dodać czystą stronę i wyświetl wszystko w siatkach. Siatki umożliwiają tworzenie kolaży.
I są to bardzo różne rzeczy, czyli mamy tak naprawdę od pojedynczego elementów, do którego możemy wprowadzić zdjęcie. Za chwileczkę pokażę, w jaki sposób można to zrobić, do już takich naprawdę mocno rozbudowanych kompozycji, układów tych poszczególnych zdjęć. Siatki pomagają nam ułożyć w naszym obszarze roboczym zdjęcia, które chcielibyśmy zamieścić w układzie od pojedynczego, tak jak tutaj, po układ kolaż wielokrotnych ujęć. Jak powiedziałam, w siatce umieszczamy zdjęcia, natomiast nie jest to problem, aby grafikę, nad którą pracujemy, zapisać w postaci JPEG-a, przesłać do siebie na swoje konto w Canvie i również umieszczać w takim układzie kolażu. Na początek pokażę, w jaki sposób to działa w przypadku wyboru tylko jednego elementu tej siatki. Zdjęcia, które zostaną na te siatki nałożone, automatycznie dostosowują się do tych właśnie siatek. Na początek pojedyncze. Zauważmy, że w momencie, kiedy klikamy na wybrany układ, on się przenosi na nasz obszar roboczy i automatycznie dopasowuje. Wybierzmy sobie z menu zdjęcia, na przykład zdjęcie, tutaj mamy jakiegoś robota. Proszę, przesunęliśmy go za pomocą myszy i automatycznie wpasował się w siatkę, która została zadana. W naszym przypadku na razie to jest tylko miejsce na jedno zdjęcie. Ale dodajmy nową stronę i wybierzmy inny model siatki. Wracamy do kategorii elementy i wybierzmy sobie może jakiś bardziej skomplikowany wzór, na przykład taki. I znowuż mamy proporcjonalnie, pamiętając o tym, że my mamy format A4 w formie pionowej, w orientacji pionowej, mamy wybrany układ składający się z trzech elementów i zobaczmy, w jaki sposób zdjęcia zostaną przyłączone automatycznie do tych poszczególnych przestrzeni. Wchodzimy na kategorię zdjęć. Wyobraźmy sobie, że bierzemy następnego robota, przesuwamy go na zdjęcie, na tę planszę, na tę część główną naszej siatki. Automatycznie zostało dopasowane. Następna fotografia.
Tylko przesuwamy za pomocą myszy, automatycznie też wprowadziła się do tego zdjęcia i ostatni fragment również został osadzony w tej przestrzeni. Dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że układ siatek może być pomocny do tworzenia samego storyboard, czyli tej graficznej wizualizacji naszego pomysłu, a następnie nawet do tworzenia już ostatecznej wersji naszego projektu. Aby wybrać bardziej skomplikowaną formę, w naszej kategorii elementów, naszej kategorii nazwanej siatka, wybieramy na przykład taki układ, który zawiera więcej przestrzeni do wypełnienia. Znowuż dodajemy sobie czystą kartę, która oczywiście powiela to, co wybraliśmy na samym początku, czyli format A4. Dodajemy taki układ i spróbujmy wprowadzić do niego inne fotografie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przesuwamy myszką. Zobaczymy. I taki układ jest do naszej dyspozycji. Została wykorzystana kategoria siatki. Wracamy do naszego menu elementy. I co jest jeszcze w kategorii, w tych podstawowych kategoriach, które mieszczą się w pozycji menu elementy. Gradienty, które pozwalają robić ciekawe formy na fotografiach przede wszystkim. I następnie najpopularniejsze kategorie, które pojawiają nam się z opisami. Oczywiście koronawirus jako grafiki obecnie chyba najpopularniejsze, ale też inne elementy. Wyraziste liście mamy, znaki zodiaku. Coś, co jest bardzo ciekawe, czyli na przykład proste rysowanie obiektów. I proszę zobaczyć, są to rzeczy, które też będzie można wykorzystać później w pracy nad komiksem. W jaki sposób to będzie można zrobić, to oczywiście pokażę. Możemy albo wrócić w postaci kliknięcia w menu elementy, albo zamknąć w wyszukiwarce tego menu tę pozycję. I wracamy do naszych elementów. Są ręcznie rysowane zwierzęta, które zapewne się także przyjmą w wykorzystaniu komiksu, ponieważ bardzo często zwierzęta pojawiają się w podaniach i legendach.
I możemy oczywiście ta liczba tych kategorii, które są tutaj zaprezentowane, jest skończona. Natomiast to nie znaczy, że tylko tyle jest w zasobie Canvy. Jak mówiłam na samym początku, mamy przede wszystkim wyszukiwarkę. Załóżmy, że poszukujemy jakiejś formy graficznej konia. Wpisujemy koń. Canva wyszukuje ze swoich zasobów wszystko, co zostało w taki sposób otagowane. Można sobie przenieść, znaczy można sobie przenieść do tego katalogu, do folderu polubione te grafiki, które nas najbardziej interesują, więc przede wszystkim najeżdżając na daną grafikę widzimy, czy jest ona darmowa, czy też płatna. Ja już wcześniej z pewnością widzieliście, że wśród moich polubionych jest głowa konia, taka właśnie mocno komiksowa. I jak dużo jest też w tej ofercie płatnych elementów, czyli tych zaznaczonych koroną z napisem Pro. Ale tutaj też jest znakomity. Najeżdżamy na taką grafikę, jeżeli chcemy ją zachować w katalogu polubione. Klikamy w trzy kropki, otwiera nam się informacja o tej grafice, dodajemy do polubionych. Możemy oczywiście spróbować sobie na przykład zapisać. Dodaję kolejną czystą kartę w formacie A4 i możemy sobie tę grafikę przenieść na tę kartkę po to tylko, żeby ją zostawić tutaj albo żeby nad nią już pracować. Natomiast to, w jaki sposób będziemy pracować nad takimi grafikami, to w następnym odcinku. Zapraszam. Elementy to z pewnością najciekawsza pozycja w menu Canvy, która daje największe możliwości, jeżeli chodzi o twórczą pracę. Nie zapomnijcie o tej możliwości, a tak naprawdę z pewnością będzie to Wasze ulubione i pożądane narzędzie w tworzeniu komiksu.